Banany w promocji. E, uchwyt do papieru ściernego. Do, można sobie ścianę na przykład wygładzić. E, ściągacz izolacji. Już mam inne, ale może będzie lepszy. E, próbnik napięcia. Zestaw uszczelek i o-ringów. I kwiatek doniczkowy. A dałem za wszystko sto trzydzieści, sto trzydzieści. Włączamy. To jest przewód pod napięciem. Wykrywa. To nie wykrywa, za niskie napięcie panuje. Za niskie napięcie. Czemu on to wykrywa? Nie wykrywa. Czyli to jakby kabel był. Zobaczymy, mi się kabel być tutaj schowany w takim układzie. No to zaskoczony jestem, że tu kabel się znajduje. Tu nie ma. O, tu już jest. Ciekawe. To wykrywa przewód. Wykrywa. Korki, muszę sobie korki podświetlić. O, chcę się zmienić. Tutaj są korki. Tutaj idzie przewód. On wszędzie go wykrywa. To są jakieś przewody pochowane w ścianie. Tu idzie przewód pod napięciem. Tak są dziwnie porobiona ta instalacja jest.
Tutaj jest yy, yy, ściągacz do izolacji różne, na różne średnice kabli. Przesuwamy, żeby otworzyć w ten sposób. Ma taką sprężynkę tutaj w środku. To taki cienki drucik, to ma te najmniejsze. Może też obciąć na razie najpierw go. Taką obcinaczkę. Teraz bierzemy tutaj najmniejszą średnicę. W ten sposób ściągamy izolację. Obcinamy dalej. W przypadku tego drucika telefonicznego najmniejszą średnicę już mamy ściągnięte. Najlep- chyba najlepsza ściągaczka do izolacji, jaką miałem. To są rozmiary tak dwa, dwa milimetry chyba. dwadzieścia milimetrów, osiemnaście, szesnaście, czternaście, dwanaście, dziesięć. Ale to nie, to nie jest w milimetrach, bo to no. Coś jeszcze tutaj jest. Myślę, że coś powinno jeszcze być, ale jeszcze nie wszystko, żem odkrył. To tak wygląda ciekawie. Do czego to służy na przykład.